Mordeczki, z tej strony Zołza i dzisiaj ogólnie gramy sobie w Build Battle na Hypixelu. Dzisiaj ogólnie bez muzyczki, so, przepraszam bardzo, no ale tak jakoś wyszło. No i co, lecimy sobie w tryb solo. I bardzo wam dziękuję, bo pewnego dnia, dokładnie 30 maja, wbito mi 97 subskrypcji. Naprawdę wam dziękuję za tą liczbę. Jeszcze tylko 3 subskrypcje do 100. No i co? Lecimy z filmikiem. Okej, zaczęła się właśnie rundka. Wróżka, spadochron, świat, okulary, pluszowy miś. Świat, błagam. Jakby ja nie mam zdolności plastycznych, tak jakby... Znaczy, nie, znaczy nie, zdolności plastyczne to może i mam, ale nie mam zdolności budowniczych w Minecrafcie za bardzo, więc no. Co? Świat, dobra, czyli potrzebujemy kolor niebieski. Czy ja mam po polsku? Tak, mam po polsku. Potrzebujemy to i jeszcze zielony. Tylko zastanawiam się, czy zrobić taki PicsArt, czy... Nie no, dobra, zrobię kulę. Znaczy taką jakby kulę, bo w Minecrafcie nie da się takiej idealnej kuli zrobić. Bynajmniej bez modów. Okej, to wygląda jak kula? Powiedzmy. Nie, to nie wygląda jak kula chyba. Chyba. Znaczy... Czekajcie. Teraz trzeba pewno zrobić tak. Tak, tak. I tak, o. Nie, no to jest nierówne. Czekaj. A, bo tu powinno być 3. Teraz tak, tak, tak i tak, i tak. Tak, o. O, mamy kulę. Tak? To jest, tak, to jest kula, dobra. Boże. Serio, przepraszam za to, ale ja nie wiem, co nagrywać. To jest w tym właśnie, to jest mój problem. Nie wiem, co nagrywam, więc możecie mi jakieś propozycje w komentarzu napisać. No i co? Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, to jakbyś mógł, mogła zasubskrybować go, byłabym bardzo wdzięczna. No bo wiecie, lecimy po 100 subskrypcji. Jakieś Q&A by się przydało zrobić w końcu. Hehe. Dobra, no to wygląda chyba jak kula, prawda? Znaczy, mam nadzieję. Znaczy, nie!
Dobra. Zrobimy. A nie wiem, Boże, ja nie wiem, czekaj, tego tutaj nie powinno być. O mój Boże, to wygląda beznadziejnie. 2 minuty zostało. No, no, no. No dobra, trudno. Trudno. O mój Boże, to będzie tak beznadziejnie wyglądać, że bardziej beznadziejnej ziemi zrobić nie mogłam, naprawdę. Mogłam zrobić tego pixarta, byłoby to zdecydowanie lepiej to wyglądać. No, może to jak kula trochę wygląda, dobra. Nie, to wygląda bardziej jak ten owalny, co, jakiś kształt, dobra. Dobra, zostały 2 minuty. Oh no, jesteśmy w czarnym lesie. Tak nie powinno być. Dobra. Tak jak mówiłam, nie mam zdolności w budowaniu Minecraft, więc nie obraźcie się, okej? Że takie, że beznadziejnie buduję, bo jakby ja naprawdę miałam tylko raz może pierwsze miejsce. Czekaj, zawsze, zawsze miałam jakieś ostatnie albo szóste, znaczy zazwyczaj szóste mam. Dobra. Czekaj, czekaj. Tu powinno być tak. Nie, czekaj. Tu powinno być o tak, o. Tu powinno być o tak. Chyba git. I tu powinno być o tak. Jest równo? Jest równo. A teraz zrobimy jeszcze coś takiego. No nie, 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 nie. O Boże, ale to beznadziejnie wygląda. Minuta, dobra, dobra, robimy coś takiego jeszcze. Ale to jest kwadratowe, nie! Czemu to takie kwadratowe jest? No, ale to będzie brzydkie, ale to będzie, ja to wiem, ja to wiem. Co jest? Co jest? Okej. Lecimy do kolejnej arenki. Okej, rozpoczęła właśnie się nowa runda. Motyl, lodówka, motyl.
Zdecydowanie motyl, bo ja naprawdę nie mam ochoty. Ja motyla chyba nie zepsuję. Nie! Błagam! Dobra, potrzebujemy żelazo. Okej. No to co? Musimy zbudować jakąś lodówkę. Dobra, będzie ona taka, okej? Będzie taka mała lodóweczka. Nie będę się jakoś tutaj bardzo rozbudowywać. No i co? Jakby nie wiem, co się wtedy stało. Chyba mnie wywaliło po prostu z gierki. Dlaczego? Nie mam pojęcia, nie naruszyłam żadnych zasad. Więc nie wiem, dlaczego mnie wywaliło, no ale trudno, budujemy teraz lodówkę. Mam nadzieję, że tym razem wyjdzie mi 100 razy lepiej, chyba. Nie no, żeby lodówkę spieprzyć, to trzeba, żeby lodówkę zepsuć, to już trzeba być po prostu mistrzem, naprawdę. Okej. W ogóle napiszcie mi pomysł, jakie mogę serie robić, bo totalnie nie mam pomysłu. Jakby serio nie mam pomysłu, co robić. A mam teraz dużo wolnego czasu. Dobra, zrobię coś takiego, że tutaj o takie o. I możecie mi napisać, jeżeli chcecie. Bo ja nie mam pomysłu. I w ogóle z tego, co słyszałam, będą usuwać ankiety. Chyba 10 czerwca. No ale nie wiem. Jakby to jest tylko to, co słyszałam. Ale raczej tak, bo YouTube to napisał, więc no. Okej. I tu będzie coś takiego, a i tu będzie otwarta. Takie otwarte coś takiego. Nie no, na razie mi bardzo dobrze idzie. Nie powiem, naprawdę. Nawet lepiej niż wcześniej. <laughs> Okej, zmieńmy sobie podłogę na na przykład taką. O, będzie ładna podłoga. 3 minuty. Okej. Jeszcze musimy daszek w sumie zrobić, więc już robimy sobie daszek. Znaczy, w lodówce jest daszek? Raczej chyba nie. Chyba, trudno. Okej. Tutaj muszę zrobić coś takiego. Okej, okej, coś takiego. I tu będzie jeszcze jedna półeczka. Okej, mamy lodówkę. Teraz potrzebujemy jeszcze główkę, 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 główkę. Własne czaszki, bloki i zrobię na przykład taki, o, taki potrzebuję. I zrobimy coś takiego.
Nie, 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 nie. Dobra, zrobię coś takiego, o. I tu jeszcze zrobię coś takiego, o, takie, o. O, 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 pięknie. Dobra, gites. I tutaj jeszcze możemy w sumie zrobić jakieś, nie wiem, pomidora. Nie, no pomidor mi się tu nie zmieści. Może jakieś... Nie. O, okej. Bierzemy szynkę, bierzemy to, bierzemy se to. To, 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 to. Dobra, wszystko, wszystko po prostu bierzemy. Wszystko. I teraz... Gdzie mi to wszystko znikło? Dobra, nieważne. Okej. Czaszki. Okej, jedzenie. Bierzemy to. To bierzemy. To w sumie chleb, no i oczywiście szynkę. Okej. Tutaj coś takiego porobimy. No to tu będą danuty. Bagiety, tu będzie chleb jeszcze. O, takie o. O, no i pięknie w sumie. Co wy myślicie o mojej lodówce? Piękna, prawda? Okej, to widzimy się, jak będzie już... Za 30 sekund się widzimy. 5, 4, 3, 2, 1. Okej, lecimy. Pierwsza lodówka. Jakby... Dobra, trochę to wygląda na lodówkę. Daję okejkę, a bardziej to bym wzięła pod mikrofalę. Co to jest? To jak lodówka w ogóle nie wygląda. Jakby serio, to wygląda jak taki domek zepsuty. Nie wiem dlaczego. O, moje! Legendary! Legendary proszę mi dawać. Proszę, legendary. O, ktoś mi legendary chyba dał. Okej, tu mamy... To raczej jest dom. To raczej domek, jakby. To. Trochę to jak lodówka wygląda. Dobra, dam okejkę, żeby nie było. Na pewno lepsze niż to poprzednie. Znaczy, no. O! To jest ładna lodówka. Daję okejkę. Bardzo ładna, bardzo ładna lodówka, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Ale moja oczywiście lepsza. No niby to jest lodówka, ale to jakaś taka niska trochę.
Dobra, a tu się chyba komuś coś zepsuło. No to źle, skoro się tu zepsuło. No bo gdyby tego nie było, to może bym dała okejkę, ale no. To! To nie jest lodówka, to bardziej jest, to mi bardziej podchodzi pod mikrofalę znowu. Okej, to. To wygląda jak szafa, no ale okej, ktoś się tu trochę napracował chyba, nie wiem. Okej, co my tu mamy? To nie wygląda jak lodówka, naprawdę. To nie wygląda jak lodówka. Znaczy, może trochę, ale to nie. Nie, nie. Co tam? Aha, tam są warzywa, owoce. Dobra, daję okejkę. Na pewno lepsze niż wcześniejsze, to wiem na pewno. Je! Co jest? Nie! Nie, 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 nie. Za to łapeczka w górę się należy, błagam. Tylko to już drugi raz w życiu mnie pierwsze miejsce. Aaa! O mój Boże. <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Kliknijcie subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, łapeczkę w górę. No i napisz komentarz, co mam w następnym filmiku zrobić. Bajo!